Assassin hands. More will surely follow. You, good people.
Czy mi się wydaje, czy oni mi już wskazali, kogo ja mam szukać? U, ty, tu jakaś chyba... Mm.
I do not like the look of this.
Mm.
Follow that man. Only a guilty man runs with such speed.
Tylko winny ucieka z taką szybkością. No racja.
And only a fool stops to fight!
Ło! A. Te. Ło.
Are you injured?
My pride is wounded, and now my heart is heavy.
Mm.
That man, his name is Vari.
Dwa.
He was an assassin once.
He has obvious skill and a score to settle.
Evet, until that man is caught or killed, I fear none of us will be safe in this city.
And until you are properly trained, I will not let you go head-to-head with a killer as deadly as this man. Let us focus on further honing your skills first.
Hmm? No co? Interakcja. A. Obszar Morza Śródziemnego. Strefa pozwala ci wysłać. Mm-hmm. U, to odblokowanie możliwości wspierania jego rozwoju i rozkwitu. Także nie zrezygnuję, że można być mm. Nad całym jego obszarem. Wow. Bursa.
Dobra, no to do bursy tylko. Mały książę. P D. Co? trzynaście tysięcy? A, no tak. Minus piętnaście do wpływów templari-, templariusza. A. Dobra. Mm. Dobra. Ty pójdziesz. Potrzeba mu pięciu tysięcy. Tak by zdobył dwa levele. Ten by zdobył, ojeju, dużo leveli. Wysłać go też? Dobra. Wyślę tylko jedno. Jego. No. Asasyn drugiego stopnia. Ale przecież jest... Mm, podnosić chwe... Aha. Dobra. Co ja mam teraz robić? A, tutaj jest jeszcze jakieś. Mogę coś jeszcze? Mm, dobra. Właśnie pozyskałeś... Mm. Mm. Assassini. Obszar Morza Śródziemnego. Bursa. A. Nie. pięćdziesiąt dziewięć procent. Nie mogę. Przemów publiczny. Wspólnota majątkowa. Skra... A, niech pójdzie na skradnij relikt. Co jest? A, bo to... A, to jeszcze muszę mieć określonych jakichś ludzi. Wow. Ale dużo P D zdobędzie. Ale przynajmniej kasę będzie miał. Mm. Umożliwi ci rekrutowanie kolejnych asasynów. No dobra. I teraz, że niby co teraz mam zrobić? Bo nie za bardzo wiem. Mm, co to? Czarnorynkowy handlarz. U, fajnie. To moja mapa jest coraz większa. Podoba mi się. I like it. Aha, mam gdzieś tu do kryjówki asasynów po misję. Mm, czemu ja mam cały czas oznaczoną tą kryjówkę? Nie, nie mam oznaczonej. Aha, że tutaj chyba mogę misję wykonać. A to jest bank. Na pewno mogę wziąć kasę.
Giń, śmieciu. Mogę kasę, mogę, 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 mogę. Nie!
Well,
Hm. Nie, ja nie mam iść tu, tylko... Kowal. O, właśnie, do kowala zajdę.
I may be expensive, but
Hmm. Naciśnij shift, aby skorzystać z usług naprawa. Mm, zbroja. O, nowa zbroja. Skórzany za rękawie Azab. Dobra, biorę. Uzbrojenie. Florencki bułat. Za mało pieniędzy. Zwykły sztylet. A to jest macedoński puginał. O nie, ładne. Mm, składniki. Korpus z lądem. Proch indyjski.
I just count it again.
Mm. Właśnie, ile by kosztowała odbudowa tego? Wow! Nieźle. dwadzieścia siedem tysięcy. Nie, nie pomogę wam. Ojeju. Mm, tak. Mm, nie wiem tak naprawdę w sumie o czym... No, ee, mówić. O, o tu jest krawiec. Czyli muszę pierw tam pójść wzdłuż jakiejś ulicy. O tej, tutaj. A potem do tego.
Only the height of fashion.
Tylko po co ja idę do krawca? Własną noża ulepszony mogę. O, fajnie, fajnie. A, spadochrony kupić! Nie, świetnie, teraz muszę czekać. Mm. No. Nie, e, spadochrony. Azem.
I have a new line coming in soon.
Dobra, wsio. Idę wykonywać dalej misję. Chodź na dół jak człowiek. Dobra, może jednak nadal trzeba zrzucać ludzi.
Mm, tutaj, tutaj. Jeju, mniejszych uliczek się nie da robić. Mm. Nie, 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 nie. O, wielki bazar, tak. Na razie idę fabularnie. Naprawdę nie, nie mam pojęcia, o czym mówić. No nie, nie mówcie mi, że... Ej, co jest? A, dobra. Rozumiem, przecież ja mam... No tak, celownik. No tak, już myślałem, że kurde... Nie wiem, co się stało, że, że mi anulowało przechodzenie, czy coś w tym stylu.
Any damage?
Not that I can see. Byzantine Templars may be bad hosts, but are decent tenants. Once they capture a location, they like to keep it intact.
Because they intend to stay.
Kesinlikle. Well, as promised, if you want to learn how to craft your own bombs, I can show you.
Mm. O, tak, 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 tak.
Ah, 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 don't touch that. One wrong move and bang, the building comes down.
Are you serious?
<laughs> The look on your face!
<laughs>
Here, I'll show you.
Dobre. Mm. No to ja sobie będę mógł... Mm. Dobre. Skorzystaj z warsztatu pirotechnicznego. I ulepsz swoją gildię. Uuu, można jeszcze ją jakoś ulepszać. Korzystając ze stołu możesz poprzedzielać swoim praktykantów i oczywiście utworzyć ładunki. Dobra. Mm. Nie. Ja chcę jeszcze tutaj. Badanie. Zobaczmy. Eee, ładunki. Podrzuć ładunek strażnikom. Zgładź cel misji za pomocą ładunku. Aha. Zgładź pięciu strażników jednym ładunkiem. Nagroda. Znaleziono dodatkowe składniki do ładunków w kryjówkach. O! Eee, Odciągnij strażników za pomocą ładunku. Mhm, zabij strażników za pomocą pu- pułapek potykowych. Ojej. Użyj chociaż jednego z korpusów do stworzenia ładunku. Użyj ładunku dowolnego typu. Zabij strażników obezwładnionych przez ładunki. Stwórz po jednym ładunku z każdym z efektów. Wow. Użyj dwukrotnie ładunków w każdym z... E, użyj dwukrotnie ładunków z każdym z efektów. Mam nadzieję, że tych ładunków nie jest dużo. Zwiększa dwa liczbę zbieranych ładunków. Mm, gildia złodziei, gildia cyganów, gildia najemników, gildia asasynów. W asasynów jakie mam? Podczas walki wezwij asasynów, dobra. Wskaż asasynom cel. Asasyni będą bardziej skuteczni, jeśli pozwolisz im uczestniczyć w misjach. Uuu. Zestaw drugi. Użyj deszczu strzał. Wezwij swoich asasynów podczas wezwania asasynów aktywowane jest szybciej. O, fajnie. E, zwerbuj asasynów jeden na dwanaście. Wyszkol rekrutów do rangi mistrza. Aha. Przeprowadź skuteczne obrony kryjówek. Odblokowuj uzbrojenie frakcji asasynów. Uuu, ciekawe. Mm. Koszt wynajęcia na... Odblokowuje zdolności frakcji najemników. Odblokowuje uzbrojenie. Aha. Tylko że najemników i tak nie będę korzystać. Koszt wynajęcia ty... Aha, dobra. Czyli tak to wygląda. A, to są misje siedziby frakcji. E, nie dając... Misje siedziby frakcji. Wyrodny syn. Kilku najemników... A, ciekawe. To są zadania, to są dodatkowe wspomnienia. Punkty widokowe, fragmenty tajnych animusa będę musiał znaleźć. Misja mistrza asasynów. Mm. Diakon. Odnajdź dostęp. Aha, dobra. Werbunek asasynów. Mm. Tajne miejsce. Sekret Hagia Sofia. A, ukończ poziom w mniej niż sześć minut. Ciekawe, sekwencja trzecia. Tu mam dziewięćdziesiąt dwa procent synchronizacji. Jeju. To mnie aż oburza. Czytaj. Tu mogę coś przeczytać. Aha, korpus ceramiczny. A ten na skutek wstrząsu. Korpus z lądem. Pułapka O. Opleciona jest cienkimi drucikami. Wystarczy lekko dotknąć, który... Aha. Sakwa z... Mhm. Mm.
Mm. Dobra. No to podejdę do stołu. Stwórz ładunki.
We craft our bombs from a combination of three parts. The shell, the gunpowder, and the primary ingredient. Sometimes we add a few extras too, for fun. But we'll come to that later. For now, focus on these elements.
Korpus z lądem. W prochu dam... Mm, proch arabskie. Dam. Czy zamienić na proch indyjski? Nie. Co jest? Użyj lew. A. Mm. Mm. Szarpanel. Dobra. Teraz co? No i dobra, no i skończyłem. I co teraz? A, stwórz ładunek. Co jest? Ej, no co się stało? No. No i co jest? Jak to usunąć? No. No. Cholera, no co jest? Left, down. No. Wybierz, no wybierz, no wybierz, no wybierz, no wybierz, no mam wybrać tutaj. No to proszę bardzo, wybieram proch indyjski. No to wybieram to, wybieram. A tu nic, nie chcę się wybrać. Czemu nie chcę się wybrać? Czemu? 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 A! Tak! O, przetestuj ładunek. Mm. Ciśnij E. <laughs> Jak walnął. Wow.
Dobra. Haha. Ponowne rozpoczęcie za trzy sekundy. Dobra, escape. Oto stwórz ładunek. Ładunki dywersyjne. Wybierz opcję, aby... Ładunki zaczepne. Da, no dobra.
You'll find many ingredients for bomb recipes scattered throughout the city.
Mm.
So keep your eyes open and your nose to the ground as you move about.
That should keep me busy. Grazie, Yusuf. Have you ever seen this book?
Uh, no, it's a journal.
Si.
The Secret Crusade by Niccolo Polo. Uh, Marco's father.
I found this on a Templar in Masyaf.
A, no właśnie.
It mentions the five keys to Altair's library.
To już...
Niccolo brought them here and hid them.
Ah, and the Templars know this, so it's a race against time.
They found one already, beneath Topkapı.
To pakapi.
I want to recover it and find the other four.
Mhm.
So, where will you begin?
The old Polo trading post, I think. They ran a business in this area, no?
Mhm.
I believe so. Uh, Speak with a man named Piri Reis in the bazaar. He can point you in the right direction. And teach you.